Drukarnia Elanders specjalizuje się przede wszystkim w druku offsetowym, rolowym i arkuszowym, który przeznaczony jest do wykonywania prac wysoko- i średnio nakładowych. Naszym klientom oferujemy również druk cyfrowy. Jakie są między nimi różnice, kiedy wybrać offset, kiedy cyfrę? Zobaczcie sami.
Offset to najczęściej stosowana technologia druku. Przeznaczony jest do wykonywania wysokiej jakości prac średnio nakładowych. Offset pozwala na bardzo dobre odwzorowanie kolorów oraz na zastosowanie dodatkowych kolorów specjalnych z rodziny PANTONE. Druk offsetowy to najlepszy wybór, jeśli chcemy, aby katalogi czy czasopisma wyglądały estetycznie i najlepiej odwzorowywały kolor z projektu. Cyfra wybierana jest przy małych nakładach, nawet już od jednej sztuki. Druk cyfrowy daje też możliwość druku spersonalizowanego, ale często jest używany do druków on demand, realizowanych na przykład dla drukarni internetowych, które produkują kolejne egzemplarze książek dopiero po zamówieniu przez klienta. W Elanders wykonujemy ponad 2 miliony stron dziennie w druku cyfrowym. Realizujemy zlecenia dla wiodących na rynku światowym producentów urządzeń mechanicznych oraz sprzętu RTV AGD w systemie Just in Time. Pozwala to naszym klientom na redukcję poziomu zapasów w całym procesie produkcyjno-magazynowym i związanymi z nim kosztami.